Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy wszystkich gorąco na naszym kanale Płomienni Duchem, Piotr Geronin.
I Agata Geronin.
Halleluja! <laughs> Dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek, kolejne jakby przemyślenia nasze z Piotrem. E, oczywiście rozważamy kwestie biblijne, rozważamy kwestie też e, życia ludzkiego tutaj na ziemi, ponieważ jesteśmy bardzo, ale to bardzo ciekawi Jezusa Chrystusa. I wszystko, co chcemy Wam dzisiaj dać, to jest właśnie Pan Jezus Chrystus, to jest Jego Ewangelia, Jego jakby spuścizna, którą pozostawił nam tutaj na ziemi, kiedy odszedł do Ojca, do nieba. No i my teraz jako Jego uczniowie, jako Jego naśladowcy zgłębiamy Pismo, badamy, czy tak się rzeczy mają, badamy i jakby gdzie jest prawda, tak? Zastanawiamy się, kontemplujemy Słowo, dociekamy, dlatego że, kochani, tak jak wierzymy, tak też żyjemy. I nie jest to obojętne, czego słuchamy, kogo słuchamy, dlatego że przyjmując określony kierunek, sposób myślenia, zaczynamy za nim podążać i, i tym samym jakby kształtujemy nasze życie, tak? A Pan Jezus zostawił nam tutaj Ducha Świętego, zostawił nam swoje słowo, żebyśmy nie ulegli zwiedzeniu, żebyśmy nie ulegli jakiemuś wypaczeniu, żeby, żebyśmy mogli w prostocie z serca podążać za Nim. No i też właśnie z Piotrem chcieliśmy się przyjrzeć temu z perspektywy biblijnej, dlatego że doszło, można powiedzieć, do, że doszła do naszych uszu pewna nauka, która zakłada, że Bóg wybrał sobie pewnych ludzi, można powiedzieć część ludzi, natomiast drugą część przeznaczył na zatracenie, tak?
Do piekła.
Czyli do piekła. I, i jakby jest takie nauczanie, gdzie po prostu jesteśmy jakby, nie mamy nic do powiedzenia, nie mamy własnej woli, jesteśmy odgórnie, zdalnie stero, sterowani, zaplanowani, jedni do życia wiecznego, drudzy zostali zaplanowani do życia w potępieniu na wieczność, czyli w piekle, tak? Jakby taka doktryna jest dosyć powszechna w ogóle w Kościele Jezusa Chrystusa. Można wygooglować sobie, czy można na YouTube znaleźć nauczania, gdzie właśnie pewni nauczyciele nauczają, że Bóg wybrał sobie ludzi do zbawienia i kolejno tych, którzy nie zostali przez Boga wybrani, są przeznaczeni do piekła, prawda? I jakby mm, słuchaliśmy tych nauczań przez pewien czas i jakby te nauczania nawet potwierdzały się gdzieś z pewnymi wersetami biblijnymi, dlatego że oczywiście wszyscy nauczyciele podpierają zawsze to, co mówią Biblią. No więc gdzieś tam było czytane, że Bóg przeznaczył nas do zbawienia jeszcze przed założeniem świata, że nas wybrał i tak dalej. Natomiast e, kłóciło się to gdzieś w moim sercu przynajmniej z takim jakby obrazem kochającego, miłosiernego i łaskawego Boga, którego osobiście ja poznałam dziesięć lat temu, kiedy się nawróciłam, który daje każdemu człowiekowi szansę i, i jakby każdy człowiek ma prawo do tego, żeby stać się dzieckiem Bożym.
Jest napisane, um, tym, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi.
Dziećmi Bożymi. Mhm. Tak. I, i, i gdzieś yy, poznałam Boga pełnego miłości, Boga, który w swojej łasce zmiłował się nade mną, który e, dzięki swemu Duchowi Świętemu przekonał mnie o grzechu, o sprawiedliwości, o sądzie. No i teraz właśnie po nawróceniu głodna Boga, tak, głodna słowa, zaczynam poszukiwać pokarmu duchowego, czyli chcę słuchać kazań, chcę słuchać nauczań, chcę słuchać ludzi, którzy gdzieś tam już cieszą się jakimś stażem w Chrystusie, na który gdzieś mogę polegać, prawda? No i słucham właśnie tych nauk, które twierdzą, że istnieje tylko jakby wybrana kasta, pewna grupa przez Boga i, i, i teraz, a reszta w ogóle świata jest całkowicie skazana na potępienie, na śmierć i tak dalej. Więc kłóciło się właśnie to gdzieś w moim wnętrzu z tym wizerunkiem tego dobrego Boga i też właśnie kiedy czytałam Słowo, więc w Słowie pisze, że Bóg chce, aby każdy doszedł do zbawienia, że Bogu nie jest obojętna śmierć ludzi, prawda? Że Bóg nie chce, żeby ktokolwiek zginął, ale żeby każdy doszedł do poznania prawdy, tak?
Ale każdy doszedł do poznania prawdy.
Więc jakby to nie tylko mówi o y, ludziach już wierzących, tak? Bo my zwykliśmy przyjmować, że Biblia jest tylko dla ludzi wierzących i pisze tylko o ludziach wierzących. Tutaj mamy do czynienia z każdym, czyli każdy człowiek tak naprawdę jest powołany przez Boga do tego, żeby dojść do poznania prawdy, tak? Więc ja też byłam osobą niezbawioną i, i, i Bóg sprawił, że doszłam do poznania prawdy, tak? I, i w jaki sposób się to stało. No i dzisiaj chcemy się z wami jakby podzielić naszym odkryciem, które gdzieś jest bardzo, bardzo biblijne, bliskie naszemu sercu i potwierdza to Boże Słowo, że tak naprawdę Bóg wylał swego ducha na wszelkie ciało.
Ciało.
Że, że Bóg nie wybiera ludzi w sposób taki, wiecie,
Arbitralny jakby.
tak, arbitralny, że po prostu siedzi sobie gdzieś tam i patrzy się na tych ludzi. Hmm, ten mi się podoba, to tego przeznaczę do, zbawi- do zbawienia, a ten mi się nie podoba, to pójdzie do piekła, tak? Więc jakby generalnie w ogóle taki pogląd na Boga odpada, dlatego że Bóg uratował i zbawił ludzi w Jezusie Chrystusie, tak? I Jezus Chrystus umarł za wszystkich. Jezus Chrystus nie umarł za wybraną e, jakąś grupę ludzi.
Jest przecież napisane, że tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Tak.
Jest również napisane, że Bóg jest zbawicielem wszystkich ludzi, a zwłaszcza wierzących.
Tak. Ludzi, a zwłaszcza wierzących. Tak, tak. No i, i właśnie, wiecie, mieliśmy taką zagwozdkę, um, a że w Biblii jest zalecane badać wszystko i jest powiedziane, że wszystko, wszystkiego jakby doświadczajcie, wszystko badajcie i tego, co dobre się trzymajcie, więc my możemy śmiało badać nauki, czy pochodzą od Boga.
Mhm.
Możemy śmiało jakby zagłębić się, możemy dokonać właśnie egzegezy Słowa Bożego i, i znaleźć to dobro, którego mamy się trzymać. Tego, co dobre się trzymajcie, tak? Wiemy doskonale, że żyjemy w czasie łaski, w czasie zbawienia. Bóg jest dobry i Bóg nie przeznaczył nas na gniew, tak?
Ale na osiągnięcie zbawienia.
Ale na osiągnięcie zbawienia dzięki Jezusowi Chrystusowi. I tak?
W Biblii widzimy również zachętę. Jest taka zachęta mówiąca o Berejczykach, którzy sprawdzali, czy tak się rzeczy mają.
Mhm. Mhm.
Biblia nie zostawia jakby takiego mm, czegoś, że nie możemy sprawdzić. Biblia zachęca. Mówimy tu o natchnionym Bożym Słowie, które zachęca do sprawdzania rzeczy, czy tak się rzeczy mają.
Mhm. Mhm.
Więc jakby będąc posłuszni temu Słowu, postanowiliśmy sprawdzić, czy faktycznie jest tak, że Bóg wymyślił część ludzkości do zbawienia, a część ludzkości do spalenia w piekle lub do wiecznej męki w piekle.
Tak. Mhm. Tak, w ogóle generalnie tu jest też głębszy temat, może dzisiaj nie będziemy go poruszać, może kiedyś nagramy jeszcze odcinek dotyczący w ogóle kwestii ludzkiej wolnej woli, bo też jakby ludzie, którzy nauczają tych doktryn, często uważają, że tak naprawdę e,
Mhm.
Nie mamy wolnej woli.
człowiek nie, nie mamy wolnej woli, tak? Że, że jesteśmy pozbawieni wolnej woli, czyli jesteśmy odgórnie przeznaczeni. No więc to też kłóci się z obrazem tego miłosiernego, dobrego Boga, przecież który już w ogrodzie Eden dał ludziom wolną wolę. Nie, on, Bóg nie stworzył sobie robotów.
Myślę, że w Starym Testamencie, tam gdzie są błogosławieństwa i przekleństwa, Bóg mówi przez proroka jakby do ludzi, przeto wybierz życie.
Mm. Mhm, dokładnie.
Nie? Co, co znaczy, że my mamy jakby w sobie możliwość i prawo do wyboru między dobrem a złem.
Prawo wyboru. Tak. Tak.
Nie? Mogę wybrać zło, mogę wybrać dobro, ale to jakby Bóg mówi, przeto wybierz życie, wybierz tą dobrą część, wybierz, wybierz życie.
Mhm. Tak.
Nie? Masz wolną wolę, nie stworzyłem cię jako jakby robota, który nie może odpowiedzieć na moją miłość.
Mhm. Dokładnie.
Nie masz tylko wgranego programu, masz swoje emocje, masz swoje uczucia, jesteś człowiekiem, możesz mnie kochać, mnie Boga.
Tak. Tak.
Miłuj mnie z całego serca.
Mhm.
Wybierz, wybierz miłość do mnie.
Tak. I właśnie tutaj mamy odpowiedź na to, że człowiek ma wolną wolę. Dlatego, że gdyby Adam z Ewą nie mieli wolnej woli, byliby odgórnie jakby zaprogramowani przez Boga, no to być może nie zgrzeszyliby, prawda? <laughs> No bo Bóg zaprogramowałby ich według jakby swojej woli, tak?
Mhm.
I gdzieś tam nie dopuściłby do pewnych rzeczy. Nie znamy odpowiedzi na wszystkie pytania. To też musimy sobie powiedzieć konkretnie. Natomiast widzimy od początku, że Bóg obdarzył człowieka wolną wolą. I my mamy wolną wolę i, i to my jakby wybieramy, podejmujemy decyzje w życiu, prawda? Wszyscy tego doświadczamy. Potem doświadczamy konsekwencji podejmowania bądź niepodejmowania naszych decyzji. Także Bóg daje nam wolną wolę i Bóg też jakby wylewa swojego ducha na dzisiejszy świat. W ogóle wylał swego ducha już dwa tysiące lat temu i Duch Święty, kochani, jest wylany na wszelkie ciało.
Ciało. Na wszelkie.
I to na wszelkie.
Co oznacza wszelkie?
Tak. Myśmy już w poprzednim odcinku, który był nagrywany, który dotyczył, temat dotyczył kobiet w służbie, też również poruszaliśmy tutaj ten werset, że Duch Święty został wylany na wszelkie ciało, czyli w tym wypadku chodziło nam o wskazanie na kobiety, natomiast tutaj chcemy podkreślić, że Bóg wylał swego ducha na wszelkie ciało, czyli nie wylał swego ducha na jakąś kastę, na, na jakąś y, grupę zamkniętą, która została w sposób jakiś,
Mhm. Arbitralnie wybrana przez Boga do zbawienia.
w jakiś sposób tajemniczy wybrana przez Boga, prawda?
Mm.
Właśnie tutaj zahaczamy już o takie nauki New Age, nauki gnozy, gdzie wszystko jest jakieś zawoalowane jakąś tajemnicą, gdzie musisz jakąś tajemnicę poznać, prawda?
Musisz poznać tajemnicę. To jest gnoza.
I, i tak dalej. To jest gnoza. Widzimy, jak gnoza wdziera się też do chrześcijaństwa, jak gdzieś w kościele przyjmowane właśnie są te wypaczone nauki. I kochani, kłóci się to. Bóg wylał się na wszelkie ciało, na cały świat. Jezus Chrystus powiedział, że kiedy On zostanie wywyższony, pociągnie do siebie wszystkich.
Wszystkich.
I kiedy Jezus został wywyższony, po ukrzyżowaniu, po zmartwychwstaniu, Jezus odszedł do Ojca, zasiadł po prawicy tronu Bożego i w momencie, kiedy to się stało, został wylany na świat Duch Święty. Jezus powiedział, że kiedy ja nie, jeżeli ja nie odejdę do Ojca, tak, nie przyjdzie Pocieszyciel, nie przyjdzie Parakletos, nie przyjdzie Duch Święty, tak, na świat.
Mm. Mhm.
I Duch Święty został wylany na wszelkie ciało, zaraz będziemy o tym czytać, potwierdzimy to w Słowie Bożym. Więc mamy potwierdzenie tego, kochani. I to właśnie też potwierdza te słowa, że gdzie więcej grzechu, tam jeszcze bardziej zaobfitowała łaska Boża.
Większa łaska.
I Duch Święty dzisiaj jest na ziemi nad każdym człowiekiem. Halleluja. To jest coś wspaniałego, dlatego że każdy człowiek ma szansę nawrócić się do Jezusa Chrystusa. Duch Święty jest nad każdym człowiekiem. I kiedy taki człowiek przyjmuje Chrystusa, tak jak ja, prawda? Kiedy nie nawróciłam się do Chrystusa, Duch Święty był nade mną. On przekonywał mnie o grzechu, sprawiedliwości i sądzie. On wpływał na moje sumienie, nawet kiedy ja jeszcze nie byłam chrześcijanką. I w momencie, kiedy ja postanowiłam zbliżyć się do Boga, tak? On już był gotowy, aby przyjąć mnie. I w tym momencie jakby Duch Święty nie tylko był już nade mną, ale wszedł we mnie, zamieszkał we mnie w środku. I tutaj mamy jakby obraz tego, że Duch Święty jest nad wszystkimi ludźmi, ale nie mieszka, w, nie zamieszkuje każdej osoby.
Mm.
Tak? Zamieszkuje tylko tych, którzy go przyjęli. Tak jak Piotr y, powiedział wcześniej, y, że tych, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi.
Dał prawo stać się dziećmi Bożymi.
Czyli jakby Bóg ukochał cały świat. Bóg przez Chrystusa Jezusa dał łaskę zbawienia każdej osobie. Nie wybiera ludzi ze względu na kolor skóry, ze względu na status społeczny, ze względu na dobre uczynki, prawda?
Mm.
Każdy człowiek na świecie ma szansę, ma łaskę zostania dzieckiem Bożym.
W tej nauce, którą jakby mm, przeglądaliśmy, było takie szaleństwo, Ponieważ było głoszone, że jakby Bóg wybrał sobie część, nie wiem, lekarzy, część górników, część brukarzy, część drukarzy.
Mhm. Mhm. Tak.
Nie. Jeśli wyznasz, uwierzysz w sercu swoim i wyznasz ustami, zbawiony będziesz.
Tak.
Tak mówi słowo.
Mhm.
Prawda?
Tak, i słowo mówi, że blisko...
Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Tak. Mhm. Tak. Tak, i, i, i słowo też mówi, że blisko w naszym sercu jest słowo, tak?
Mm.
E, które głosimy, czyli jakby Pan Jezus jest słowem, nie trzeba Chrystusa ściągać e, z, nie, z nieba, tak?
Z nieba.
Ani sprawiać, żeby wyszedł gdzieś z dołu, e, ponieważ Duch Święty jest wylany na świat. Duch Święty jest blisko nas, blisko każdego z nas. I to jest niesamowite, że nawet ludzie niewierzący, ja też byłam osobą niewierzącą, miałam sny prorocze, miałam sny od Pana Boga. On jakby puka do każdego serca. Jest też to, potwierdza Słowo Boże, że Jezus mówi, ja pukam, prawda?
Mhm.
I puka i czeka, aż mu otworzymy, czyli każdy człowiek na ziemi, chcemy to tutaj z Piotrem jakby jasno nakreślić, każdy człowiek na ziemi może przyjąć Chrystusa i zostać zbawiony.
Mhm.
Dlatego, że ofiara Chrystusa, Jezusa zapłaciła za każde istnienie, za każde życie, bez względu na to, co człowiek zrobił strasznego, potwornego w życiu. Przecież Bóg przyszedł do chorych, tak? Nawracają się mordercy, nawracają się jacyś zboczeńcy, pedofile, prostytutki, nawracają się zwykli ludzie, którzy gdzieś byśmy nie podejrzewali w ogóle ich o jakieś straszne rzeczy, tak? Więc jakby u Boga też nie ma
Względu na osobę.
względu na osobę, czyli co, co przez to rozumiemy, że Bóg nie patrzy się przez pryzmat, jakby nie stopniuje grzechu, w sensie takim, że ktoś był mordercą, ktoś, nie wiem, jest gospodynią domową przez całe życie, która gdzieś tam w ogóle nie, nie, nikogo nie, nie zabiła, nic nie ukradła i tak dalej, więc jakby u Boga jest tylko jakby jedno, jeden, można powiedzieć taki jeden, jedna perspektywa. O, Bóg przyciąga ludzi przez swego Syna, przez Jezusa Chrystusa, tak?
No bo jest powiedziane, że ja nie chcę, aby ktokolwiek zginął, aby, ale aby każdy doszedł do poznania prawdy.
Tak. Do poznania prawdy.
Więc jakby Bóg zbawia narkomanów, e, ezoteryków, e, okultystów.
Mhm. Wszystkich zbawia Bóg. Można... Tak.
Oczywiście oni muszą przejść przez e, pokutę i nowe narodzenie.
Amen.
Oczywiście, że tak.
Tak. Tak.
Ale Bóg sobie Jakby nie wybiera, po prostu przychodzi do kogoś i, i jakby daje mu ofertę zbawienia. I albo to z łaski, zbawienie z łaski, przez wiarę.
Tak, z łaski. Mhm. Amen. I, I dzisiaj chcemy powiedzieć, że Bóg jest nad satanistami, tak? Bóg, Bóg jest, Bóg jest na wszelkie ciało, Bóg jest nad buddystami, Bóg jest nad <laughs> no, hin, hinduistami, tak?
No bo jest wylany Duch Święty na wszelkie ciało. Japończykami.
Bóg jest jakby nad każdym człowiekiem, który jest jeszcze tego nieświadomy w ogóle, który błądzi, tak?
Hmm.
Pisze, że to diabeł przez małe B, Bóg tego świata zaślepia ludziom oczy, aby nie świeciło im światło Ewangelii, tak?
Światło Ewangelii.
Więc jakby nie możemy, nie możemy jakby wierzyć tylko, że gdzieś Bóg wybrał jakąś część ludzkości, jakąś kastę do zbawienia. Bóg się wylał na wszelkie ciało. Dzisiaj Bóg jest obecny na ziemi e, przez Ducha Świętego. Duch Święty jest Bogiem. I Duch Święty dzisiaj przekonuje ludzi o grzechu, o sprawiedliwości, o sądzie. E, ja bym teraz chciała to potwierdzić i przeczytać, e, kochani, e, to są Dzieje Apostolskie, e, rozdział drugi, to jest proroctwo z Joela, e, ze Starego Testamentu, które właśnie wypełniło się w e, czasach, kiedy Pan Jezus e, już poszedł do nieba. I e, co tutaj pisze? A więc czytam Dzieje Apostolskie, rozdział drugi, werset siedemnasty. I stanie się w ostateczne dni, mówi Pan, że wyleję ducha mego na wszelkie ciało i prorokować będą synowie wasi i córki wasze, i młodzieńcy wasi widzenia mieć będą, a starcy wasi śnić będą sny. Nawet i na sługi moje i służebnice moje wyleję w owych dniach ducha swego i prorokować będą. I uczynię cuda w górze na niebie i znaki na dole na ziemi. Krew, ogień, kłęby dymu. Słońce przemieni się w ciemność, a księżyc w krew, zanim przyjdzie dzień pański, wielki i wspaniały. Wszakże każdy, kto będzie wzywał imienia pańskiego, zbawiony będzie.
Zbawiony będzie.
Wszakże każdy, czy tylko ten, kto jest wybrany? Każdy, każdy, kto będzie wzywać imienia pańskiego, będzie zbawiony.
Każdy.
I chcemy jakby raz na zawsze rozprawić się z tą fałszywą doktryną wybrania, źle pojętej, predy, źle pojętej predestynacji przede wszystkim.
Przeznaczenia do zbawienia. Predestynacji.
Dlatego, że okej, predestynacja jest jak najbardziej biblijna, ale ona nie mówi nam zupełnie o tym, że to jest, to dotyczy tylko i wyłącznie jakiejś garstki wybranych ludzi. Predestynacja to jest przeznaczenie, my wszyscy jesteśmy przeznaczeni do życia z Bogiem.
Tak.
Tak, wszyscy. Dlatego, że Bóg powołał nas wszystkich, pociągnął nas wszystkich. Ja jeszcze tutaj przeczytam Ewangelię Jana dwanaście, trzydzieści dwa, co mówi Jezus. A gdy ja będę wywyższony ponad ziemię, wszystkich do siebie pociągnę. Wszystkich do siebie pociągnę. Jezus został wywyższony w momencie, kiedy, tak jak wcześniej mówiłam, umarł, zmartwychwstał i w niebo wstąpił, poszedł do Ojca, został wywyższony. I w tym momencie przyszedł na ziemię Duch Święty, Duch Święty, który pociąga nas, tak? Pociąga nas, który przekonuje nas o grzechu, o sprawiedliwości, o sądzie, tak? Więc jakby e, nie jesteśmy na tym świecie, mm, gdzieś żaden człowiek nie jest na tym świecie pozostawiony e, na pewną śmierć, na pewną zgubę. Każdy człowiek